I was 13 when Hitler took office.
Miałam 13 lat, kiedy Hitler doszedł do władzy.
The first change that I noticed happened at school.
Pierwszą zmianę zauważyłam w szkole.
My classroom teacher handed out a stack of envelopes and said, "Have your parents fill this out and bring it back tomorrow."
Nauczyciel wręczył nam koperty i powiedział: niech wasi rodzice to wypełnią. Odniesiecie jutro.
It was a note that instructed my parents to let the school know if I was Aryan or Jewish.
Moi rodzice mieli powiadomić szkołę, czy jestem Żydówką, czy Aryjką.
Being 5'10", having the blonde hair and looking like the prototype of Hitler's Germanic vision.
Byłam wysoka, miałam blond włosy i wyglądałam jak hitlerowski model niemieckiej dziewczyny.
I did not think that there was anything Jewish about me at that time.
Wtedy wydawało mi się, że nie ma we mnie nic żydowskiego.
At dinner, I handed my parents the envelope, and they grew silent.
Jak przy obiedzie podałam rodzicom kopertę, oboje zamilkli.
My father explained it to me.
Ojciec wyjaśnił mi, że rodzice mamy byli Żydami, lecz przyjęli chrześcijaństwo.
My mother's parents had been Jewish, but then had converted to Christianity. My immediate response was, so what's the big deal?
Nie przejęłam się tym, ale zgodnie z ustawami norymberskimi moja matka była Żydówką, a ja półżydówką.
According to the Nuremberg race laws, my mother was Jewish, and therefore I was a half-Jew.
To znaczyło, że nie mogłam wyjść za mąż ani studiować na uniwersytecie.
That meant I could not marry or go to university. It made me very angry because everything was made impossible for me.
Byłam zła, bo pozostawiono mnie bez wyboru.
The two things that girls of that age think about, at least in my <laughs> generation, was to either get married or go to college.
W moim pokoleniu dziewczyna mogła myśleć o małżeństwie lub studiach. Ja nie mogłam nic.
And I couldn't do either. My story is really not a Holocaust story because my father was not Jewish.
Nie mówię o Holokauście, bo mój ojciec nie był Żydem.
Yet Hitler labeled me, and I was determined to do whatever I could to get back at him.
Jednak zostałam naznaczona przez Hitlera i postanowiłam nie puścić mu tego płazem.
The high school teachers were very good teachers, but in the Nazi side we got this terrible man.
W gimnazjum mieliśmy dobrych nauczycieli, ale w czasach nazizmu był wśród nich jeden okropny esesman wysokiej rangi.
He was a top SS Nazi.
Kiedyś nie odrobiłam lekcji.
One day, when I didn't do my homework, the SS man pulled me aside.
Kazał mi przychodzić do siebie po zajęciach i przez pół godziny trzymać ramię uniesione w hitlerowskim salucie.
He said, "As of tomorrow, you will come to my office for a week and you will stand in front of my door and raise your arm in the Hitler salute for half an hour." My father was furious.
Mój ojciec był wściekły. Poszedł do zaprzyjaźnionego lekarza, który założył mi gips.
He called up a doctor friend and we wrapped my right arm in a cast. I arrived the next day in a sling and said, "Sorry, it seems I can't raise my arm.
Następnego dnia przyszłam do szkoły z ręką na temblaku i powiedziałam: niestety nie mogę unieść prawej ręki.
Would you like me to salute with my left arm?"
Czy mogę salutować lewą?
The SS man was furious, but there was nothing he could do.
Esesman był zły, ale nic nie mógł poradzić. Byłam niegrzeczna, uparta i głupia.
I was very naughty and powerful <laughs> and stupid.
My parents suggested that I get out of the country so that I could perhaps go to university or do something out there as long as they could still give me money.
Rodzice uznali, że powinnam wyjechać z kraju, żeby studiować lub zająć się czymś innym. Mieli mnie utrzymywać.
I was 18, going on 19 when I left.
Wyjechałam mając 18 lat.
My mother called. I could hear fear in her voice.
Mama do mnie dzwoniła.
She was choking up when she told me not to come home to Berlin,
W jej głosie wyczuwałam strach. Mówiła, żebym nie wracała do Berlina, że ciocia oszalała.
that Auntie is crazy, she's impossible to live with, and that we don't know what to do with Auntie. Telephones were already tapped, and we always spoke in code.
W naszej rodzinie tak nazywało się Hitlera.
In our family, Auntie was our code name for Hitler. It was 1939, September, and it was then that the war began.
Był rok 1939, wrzesień. Wtedy zaczęła się wojna.
Adolf Hitler's all-out attack on Poland makes long-dreaded European war a certainty.
Adolf Hitler dokonał ataku na Polskę. Wojna w Europie stała się faktem.
Sitting in Switzerland, where I could read all of it, hear all of it, it was even worse because we knew everything.
W Szwajcarii mogłam wszystko czytać i wszystko słyszeć. Było jeszcze gorzej. Wszystko wiedzieliśmy.
I knew that the persecution of the Jews was getting worse each month, and that my mother was in danger.
Wiedziałam, że się zaostrza prześladowanie Żydów, że mojej matce grozi niebezpieczeństwo.
And I knew that my father could no longer get out of Germany.
Wiedziałam, że ojciec już nie może wyjechać z Niemiec.
My parents were already older.
Rodzice byli starzy.
My mother was 38 when she had me.
Urodziłam się, kiedy mama miała 36 lat.
I was the one to help them.
Tylko ja mogłam im pomagać.
So I took the train and returned home without anybody's permission.
Wsiadłam więc do pociągu i nie pytając nikogo o zgodę, wróciłam.
I entered a war zone.
Znalazłam się na obszarze ogarniętym wojną.
Life in Berlin had changed during my time away, big changes.
W czasie mojej nieobecności w mieście zaszły zmiany. Wielkie zmiany.
Jeżeli międzynarodowej żydowskiej finansjerze uda się wciągnąć narody świata do wojny, jej wynikiem będzie zniszczenie rasy żydowskiej w Europie.
The SS would round up Jews on occasion.
Niekiedy SS urządzało obławy.
And when they did, an Aryan friend who worked at the propaganda ministry tipped us off.
Wtedy aryjski przyjaciel, który pracował w Ministerstwie Propagandy, uprzedzał nas o tym i na parę dni wyjeżdżaliśmy z miasta.
And we would leave town for a few days.
It was during one such pogrom that my parents and I left to go skiing for Christmas.
Podczas jednego z takich pogromów wyjechałam z rodzicami na Boże Narodzenie.
Around 4 in the afternoon, I quit skiing and joined my parents for hot chocolate at a lovely hotel.
Około 4 po południu wróciłam z nart i spotkałam się z rodzicami na czekoladzie w uroczym hotelu.
There was dancing and music, and to my amazement, even American jazz.
Były tańce, ku mojemu zdziwieniu grali nawet jazz.
Amongst the young officers on furlough, I saw my friend Helmut standing.
Tam, wśród grupy młodych oficerów na urlopie, zobaczyłam Helmuta.
He seemed very happy to see me, and of course we danced.
Ucieszył się ze spotkania. Oczywiście tańczyliśmy.
The next day I skied with Helmut, but realized almost immediately that he was not a good skier.
Następnego dnia poszliśmy razem na narty, lecz on nie był dobrym narciarzem.
He spent most of his time falling, yet remained unbelievably good-natured.
Wciąż się przewracał, ale to nie psuło mu humoru.
The next morning, I called to invite him to our house, and his mom picked up the phone and screamed, "Jutta, what have you done?"
Następnego ranka zadzwoniłam, żeby zaprosić go do nas. Telefon odebrała jego matka i zawołała: Juta, coś ty narobiła.
She told me that Helmut was covered in black and blues and in no condition to speak to me.
Powiedziała, że Helmut jest cały w siniakach i nie może rozmawiać. Ale on chwycił za słuchawkę i wyznał, że chce mnie zobaczyć.
Just then, Helmut grabbed the phone and said that he would love to see me. I guess his mother was just being protective.
Myślę, że jego matka była nadopiekuńcza.
We spent the day walking through town, and we talked about old times, mutual friends, and not much about politics.
Przez cały dzień chodziliśmy po miasteczku. Rozmawialiśmy o dawnych czasach, wspólnych przyjaciołach, ale o polityce niewiele.
He told me he had seen me all my life and always wanted me.
Powiedział, że zawsze mnie pragnął. Można to chyba nazwać romantycznym, młodzieńczym uczuciem.
I think you could call it a crush. He was very good looking and a really good person and a bright one, which is a nice combination.
Był przystojny. Okazał się też bardzo dobrym człowiekiem, inteligentnym. Trudno o lepsze połączenie.
Sometimes you have one or the other, but I feel I had absolutely everything.
Czasami czyjś wybranek ma jedną z tych cech. Ja czułam, że mój ma je wszystkie.
After the holidays, Helmut joined a unit of the front, and we agreed to stay in touch.
Po urlopie Helmut pojechał na front. Postanowiliśmy być ze sobą w kontakcie.
Chciałem studiować chemię, ale przedtem musiałem odbyć dwuletnią obowiązkową służbę. Wstąpiłem więc do wojska, żeby spełnić ten warunek.
It was honorable to fight for one's country, and he assumed that it was the proper thing to do.
Walka za kraj była zaszczytem. Uważał, że postępuje słusznie.
Dear Jutta, isn't it fabulous that I'm writing to you again today?
Kochana Jutto, czyż to nie wspaniałe, że dziś znów piszę do ciebie?
At least I think so.
Moim zdaniem tak.
Yet since I dreamed of you again last night, I consider it necessary.
Uważam to za konieczne, bo wczorajszej nocy znów śniłem o tobie. Tak będzie zawsze.
I will make it my custom to write whenever I dream.
Będę pisał, ilekroć mi się przyśnisz.
Who knows how much longer I will be able to dream.
Kto wie, jak długo jeszcze będę zdolny śnić.
Fondly,
Twój Helmut.
The leaders of Nazi Germany shifted their war machine into high gear.
Przywódcy hitlerowskich Niemiec rozkręcają machinę wojenną.
Nazis are marching ahead at the fastest speed a conquering army has moved in all history.
Szybkość ich podbojów nie ma równej w historii świata. Nurkujące sztukasy sieją śmierć wśród bezbronnych kobiet i dzieci.
Nazi The first great phase of the war in the West has been won by Germany.
Pierwszą fazę wojny na Zachodzie wygrały Niemcy.
Each night, my parents and I pulled the shades in the house.
Co noc rodzice zasłaniali okna. Skupialiśmy się wokół radia.
We huddled around the radio and kept the volume low. We listened to the BBC.
Słuchaliśmy możliwie cicho wiadomości BBC.
It was considered a treasonous act.
Było to uznawane za akt zdrady.
There were quite a few Germans who were against Hitler,
Wcale nie mało Niemców sprzeciwiało się Hitlerowi.
which is one of the reasons that I talk about it, because so often people think that everybody was a Nazi.
Mówię o tym dlatego, że często się uważa wszystkich Niemców za nazistów. Wielu dobrych Niemców martwiło się o kraj.
There were a lot of very good Germans who were very sad about what was happening to their country.
Spotykaliśmy się w małych grupach, zwanych kółkami herbacianymi.
We met in small groups called tea circles, where we openly discussed the situation in Germany and felt that nothing would ever change unless one did something about it.
Otwarcie omawialiśmy sytuację w Niemczech. Wiedzieliśmy, że nic się nie zmieni, jeśli ktoś czegoś nie zrobi.
I had good friends.
Miałam dobrych przyjaciół.
I had wonderful friends.
Wspaniałych.
Helmut saw firsthand the cruelty of Hitler's orders.
Helmut na własne oczy widział okrucieństwo rozkazów Hitlera.
He and his artillery unit were told to bomb soft targets, such as Russian towns filled with women and children.
Jednostka artylerii, w której służył, miała ostrzeliwać rosyjskie miasto, w którym zgromadziły się kobiety i dzieci.
He and those in his unit refused and gave the order to everybody to shoot away from where the people lived,
On i niektórzy jego koledzy odmówili. Rozkazał najpierw otworzyć ogień na obszar niezamieszkany, aby ludzie mogli uciec i znaleźć schronienie.
so that they had a chance to go and hide. But after that warning shot, they were forced to adjust their aim and aim for the town center.
Ale po ostrzegawczym strzale musieli celować w śródmieście.
More and more injured soldiers flowed back into Berlin.
Do Berlina wracało coraz więcej rannych żołnierzy.
For me, it meant that my friends returned home.
Wśród nich moi przyjaciele. Ciężko ranny Werner von Haeften został odesłany z Afryki.
Werner von Haeften was sent back from the war in Africa, having suffered a terrible wound.
Kiedy kwestia żydowska stanęła na ostrzu noża, on bardzo mi pomagał.
At the time when the Jewish question was so important, he was one of my biggest helpers.
Z pewnością był wrogiem Hitlera.
And he was certainly against Hitler. One